No, to trzeci odcinek. Jak oceniasz dwa poprzednie, bo internauci są zachwyceni.
Ja mniej, ale ja jestem perfekcjonistą, więc wierzę, że dopiero teraz będzie ten odcinek, na który wszyscy czekaliśmy.
Perfekcjonistą jest też zdecydowanie Jacek Sasin. K G H M podpisała umowę o współpracy ze spółką NuScale na budowę sześciu reaktorów modułowych S M R w Polsce. Nie mam pojęcia, co to znaczy, ale chyba chodzi o atom. Jacek Sasin w twicie z trzynastego lutego napisał tak. Jestem w drodze do Waszyngtonu, mam dobre informacje dla Polski. Szczegóły jutro o osiemnastej. Krzysztof Śmiszek odpisał: Jezu najsłodszy.
Cieszy mnie ta inwokacja posła Śmiszka, ale jak przeczytałem tego tweeta, że jestem w drodze do Waszyngtonu i mam dobre informacje dla Polski, to najlepsza, o jakiej mogłem pomyśleć w przypadku wicepremiera Sasina, to to, że w tych Stanach Zjednoczonych zostanie. Poprosił o azyl, w, w, o ochronę międzynarodową przed tym, co niewątpliwie czeka go w Polsce, jeżeli dojdzie do zmiany władzy, a więc odpowiedzialnością za pieniądze, które zdefraudował, za kopertowe wybory, za wiele innych rzeczy, które dzieją się w spółkach Skarbu Państwa, które nadzoruje. Więc jak minister Sasin bierze się za wielkie, miliardowe deale w sprawie atomu, to mi skóra cierpnie. Ale fakt jest faktem, że my tego atomu bardzo potrzebujemy i dzisiaj już wiemy, że w takiej sytuacji, w jakiej jest polska energetyka i polski przemysł, ale też i my wszyscy klienci, bo widzimy to po rachunkach, które dostajemy teraz do naszych skrzynek za energię elektryczną, bez atomu prawdopodobnie do dekarbonizacji nie dojedziemy. Bez atomu nie będziemy w stanie spiąć się z tymi celami, które musimy osiągnąć w trzydziestym, trzydziestym piątym i pięćdziesiątym roku. Alternatywą dla tego są jeszcze wyższe rachunki za prąd, jeszcze wyższe rachunki za gaz i koszty życia, które będą przekraczały możliwości nas wszystkich.
Jaki logiczny sens ma dawanie człowiekowi, który wydrukował miliony papierów bardzo wartościowych, dawanie mu kolejnych stu miliardów złotych na projekt, który, jak mówisz, jest dla Polski ważny?
No tak, ale on teraz jest ministrem, to teraz on decyduje. Jeżeli zdecydujemy się zmienić ministra, to kto inny będzie decydował o tym, gdzie te sto miliardów złotych pójdzie. Ja widziałem już wiele programów zaczynanych przez Prawo i Sprawiedliwość, widziałem C P ki, widziałem różnego typu sytuacje i też wiem, że czego się nie dotkną, to mogą zmaścić. A ja dzisiaj Polsce życzyłbym, żeby i S M R-y, choćby przyklejone do K G H M, które przecież będą pracowały na rzecz K G H M, bo jeżeli tam się zrobi mały atom, to ten, zadaniem tego małego atomu będzie sprawić, żeby K G H M mniej energii zużywał z węgla, tak? Tylko żeby na swoje potrzeby brał z atomu. Ale my w Polsce potrzebujemy też poważnej rozmowy o dużym atomie. A my przede wszystkim dzisiaj w Polsce potrzebujemy rozmowy o O Z E, o odnawialnych źródłach energii, bo to, co się dzieje wokół nich i na tym rynku, którego wszyscy doświadczamy, którzy z odnawialnymi źródłami energii mieliśmy do czynienia, ale też którzy płacimy rachunki za prąd, to jest dramat i to trzeba jak najszybciej odwrócić, a oni tego nie umieją albo nie chcą zrobić.
Do tematu klimatu jeszcze dziś wrócimy. Na razie pomyślałem sobie, że za ciężką pracę, jaką wykonuje minister Sasin, należy się urlop. W kodeksie pracy pojawiają się dwa nowe urlopy, które planuje wprowadzić rząd. Łącznie całe siedem dni i pięć dni dodatkowego urlopu opiekuńczego. Zamierzasz skorzystać?
Ja niestety od dłuższego już czasu nie rozumiem takiego pojęcia, czy ono nie występuje w moim słowniku jak urlop. Z urlopami mam na bakier, natomiast oczywiście kierunek jest dobry. Kłopot w tym, że to znowu jest prezent, za który sam musisz sobie zapłacić. A więc PiS zrobi ci dobrze i da ci możliwość tego, żebyś na urlop sobie poszedł, ale ci za ten urlop nie zapłaci, a więc tak naprawdę postawi cię w bardzo trudnej sytuacji.
W T V P pewnie usłyszymy, że PiS daje ludziom urlop za darmo i ciężko będzie się z tym
Ja też bym PiS, PiSowi dał urlop za darmo, tylko jeszcze czekam na okazję, mam nadzieję, że niebawem się wydarzy.
<laughs> nie zgodzić. Okej, urlop za darmo, ale za to pączki za pieniądze, tłusty czwartek za pasem. Właśnie, wiesz, że kończy się karnawał? Odczułeś go w ogóle?
Tak, odczułem, ale to z jednego bardzo specyficznego powodu, który nazywa się moja córka Maria, która właśnie dwa dni temu w przedszkolu miała zakończenie karnawału w postaci balu karnawałowego, na który postanowiła przebrać się, ponieważ był to bal przebierańców, za układ słoneczny. Prawdopodobnie wielu rodziców dzieci w wieku mojego dziecka czy moich dzieci zna piosenkę o układzie słonecznym, w którym wirują planety, każda w swoim tempie okrążają Słońce, a później te planety występują. Więc Maria, bardzo tym przejęta, postanowiła zostać układem słonecznym, na skutek czego Ula przez ostatnie trzy tygodnie wyszywała jej sukienkę w planety, robiła pelerynę w gwiazdy. Jestem bardzo ciekaw relacji z tego wydarzenia. Mam nadzieję, że to był bal dla całego przedszkola fundamentalnie ważny. Te dzieci się stroiły za naprawdę no, cuda niewidy. Tak więc wiem, że karnawał się kończy.
Pozdrawiamy Cezika, autora tej wiekopomnej piosenki, którą znają.
A to naprawdę ty znasz, tak?
To Cezik, tak, tak. Karnawałem cieszymy się zatem radością naszych dzieci, no ale dorośli chyba tego karnawału nie odczuli. Według badania Quality Watch po opłaceniu rachunków czterdzieści osiem procent domostw dysponuje budżetem nie większym niż tysiąc pięćset złotych miesięcznie. Co szósty Polak musi sobie radzić, mając do wydania jedynie kwotę do pięciuset złotych. Tak źle chyba jeszcze nie było.
Dawno już tak źle nie było i no niestety, jeżeli nic się nie zmieni, to nadal nie widać powodów, żeby było lepiej, dlatego że ceny będą rosły, tu się mnóstwo mechanizmów na to złoży, wyższe podatki płacone teraz po raz pierwszy i składki przez przedsiębiorców, a więc oni będą musieli podnieść ceny. Jak podniosą ceny, to zobaczysz to za miesiąc czy dwa w sklepie, no bo nie da się inaczej, tak działa gospodarka. Ceny energii będą dokładały swoje i nawet jeżeli gdzieś koło czerwca, może latem ceny gazu spadną, to nadal będą utrzymywały się wysokie ceny prądu, bo tu problem nie został rozwiązany. Inflacja nie została rozwiązana. To wszystko bardzo źle wygląda. Ci goście natomiast no, dzisiaj wciskają pedał gazu do oporu, nie redukują prędkości, nie zmieniają biegów. Jest nadzieja, jest alternatywa, tylko kłopot polega na tym, że włącznik do niej jest w rękach obywateli, albo kłopot, albo nadzieja i albo szansa, a nie tych, którzy wychodzą i mówią, słuchajcie, jest źle, musimy poprawić coś, zmienić coś na lepsze. Jeżeli obywatele zdecydują, że chcą, żeby to było robione inaczej, to będzie to robione inaczej. Tak to po prostu działa. Wciąż jeszcze w Polsce tak to działa.
Trzy ofiary śmiertelne, dziewiętnaście osób rannych, tysiące uszkodzonych budynków, czyli skutki wichur, które w czwartek przeszły przez Polskę. To wynik zmian klimatycznych, czy po prostu anomalia, która się zdarzyła w lutym?
Ale właśnie na tym polegają zmiany klimatyczne, że one sprawiają, że coś, co było anomalią, staje się normą. I kiedyś, proszę sobie przypomnieć, nie wiem, ja pamiętam z mojego dzieciństwa, ile było burz w ciągu roku. Tak? Jak się zdarzyła, jakby dziecko pamiętam, jedna, dwie, trzy latem, wielkie wydarzenie, pioruny, grzmoty i tak dalej. Teraz potrafimy mieć latem trzy burze dziennie. Teraz potrafimy mieć w środku zimy burze z piorunami, co widziałem niedawno na własne oczy. W, na tym polega właśnie zmiana klimatyczna. Ci denialiści klimatyczni oraz poseł Kowalski opowiadają, że no zobaczcie przecież jaka zmiana klimatyczna, jak ja wychodzę i jest zimno, tak? Albo ja wychodzę i jest ciepło. To nie na tym to polega. Przede wszystkim zmianę klimatyczną widzimy, mierząc średnią temperaturę powierzchni Ziemi w długim okresie czasu i nie tylko tej Ziemi, po której stąpają posłowie Solidarnej Polski. Druga rzecz to jest właśnie zwiększenie się liczby anomalii w jednostce czasu. A więc więcej katastrofalnych powodzi, więcej katastrofalnych susz, więcej katastrofalnych pożarów o potężnej skali i zanieczyszczających powietrze dodatkowo i nakręcających efekt cieplarniany, więcej wichur, więcej y, wszystkiego, co destabilizuje nam również y, życie. Tak, jesteśmy w samym centrum, w epicentrum zmiany klimatycznej. I jeżeli nic z tym nie zrobimy, to nasze dzieci będą pluły na nasze groby na pierwszego listopada zamiast przynosić na nie kwiaty. My wiemy, co trzeba zrobić i my powinniśmy jak najszybciej to robić, ale cały czas wydaje się choćby takim ludziom jak Dzisiaj często widzimy również w polityce, że da się jechać w tym pociągu w swoim wagonie dla palących, mając wszystko za nic. Wszystko leży na stole. My to wiemy również choćby w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt w naszej strategii klimatycznej, co trzeba zrobić, jak trzeba to zmienić, żebyśmy mogli płacić niższe rachunki za prąd, czuć się bezpieczniej w świecie, w którym żyjemy i na dodatek zostawić go w takim stanie, w jakim sami chcielibyśmy go dostać naszym dzieciom.
Ale myślę, że też jest jakaś korzyść, bo ten wiatr sprawił, że lądowe farmy wiatrowe wyprodukowały w samą środę tylko szesnastego lutego i to między osiemnastą a dziewiętnastą rekordowe sześć tysięcy siedemset siedemnaście megawattogodzin energii. In your face przeciwnicy O Z E.
No tak, tylko że wiatraki produkują prąd wtedy, kiedy wieje. Nie zawsze na powierzchnię ziemi, na której stoją panele fotowoltaiczne, świeci słońce, bo jest zachmurzenie, bo są opady, bo są takie czy inne warunki klimatyczne. Natomiast my w Polsce mamy fundamentalny i poważny problem z tym, że sieci energetyczne albo operatorzy energetyczni nie chcą przyłączać nowych instalacji fotowoltaicznych czy wiatrowych, ale przede wszystkim fotowoltaicznych do swojej sieci, bo mówią, że sieci się nie wyrabiają, a oni muszą mieć rezerwę pod morskie wiatraki, ale prawda jest taka, że bardziej im się opłaca cały czas handlować tym prądem i operować tym prądem z węgla. I dlatego dzisiaj potrzebna jest taka władza i taki pomysł na politykę, żeby a. ludziom takim jak ty i ja opłacało się produkować prąd i sprzedawać nadwyżki do sieci, a nie dzisiaj zastanawiać się, czy rząd zabierze ci dwadzieścia czy osiemdziesiąt procent z tego. B. Natychmiast za te pieniądze, które dostajemy choćby z opłaty emisyjnej. Pamiętasz tę kampanię, którą oni teraz zrobili za dwanaście baniek? Kłamiąc w żywe oczy, bo nie sześćdziesiąt procent kosztu tej żarówki, tej świecącej żarówki to jest Unia Europejska, a dwadzieścia procent. Z tych dwudziestu, dwadzieścia pięć miliardów jako zysk polskiego budżetu trafiło do Polski w ubiegłym roku tylko z handlu emisjami. Trzeba za to zacząć przebudowywać sieci, żeby one były w stanie wpuszczać ten prąd, który wyprodukujemy z odnawialnych źródeł. Za to trzeba budować magazyny. Za to trzeba, zamiast ściemniać ludziom i oszukiwać ich, ułatwiać życie, skoro chcą ułatwiać życie państwu i przyszłym pokoleniom. O Z E to jeden z moich koników. Zmiana klimatyczna i reakcja na nią to jest rzecz, o której mówiłem długo przed wejściem w politykę, o której pisałem książki, którą się żywo interesuję. I patrząc na to, co się dzisiaj dzieje, widzę, jak z każdym tygodniem mamy coraz mniej czasu i nasze decyzje w związku z tym będą coraz mniej optymalne. My musimy zacząć działać natychmiast, bo widzimy, i to odnoszę się do tego, o czym powiedziałeś, jak wielki potencjał jest w odnawialnych źródłach. I już nie mówię, żebyśmy dogonili Wielką Brytanię, która już dawno przekroczyła próg pięćdziesiąt procent energii z O Z E, ale żebyśmy chociaż zaczęli zbliżać się do poziomu, który daje nam szansę na to, żeby uratować życie naszych dzieci.
W tym tygodniu w czwartek byłeś na Podlasiu, w Hajnówce. Podlasie, czyli twój ulubiony region, znaczy się faworyzowany.
No, ja z niego pochodzę, ja jestem cały z Podlasia i trudno, żebym w jakiś sposób miał to ukrywać. Kiedy byłem teraz w Hajnówce i kiedy rozmawialiśmy o tych bardzo wielu ważnych rzeczach, bo rozmawialiśmy i o puszczy, przez którą teraz buduje się mur, z kompletnym brakiem poszanowania dla jakiegokolwiek zdrowego rozsądku. Kiedy rozmawialiśmy o tym, co robi ta wojna, strefa, która jest tak blisko, już nie strefa stanu wyjątkowego, tylko strefa objęta zakazem wstępu czy przemieszczania się. To, to, to było dla mnie też takie, wiesz, rozdzierające serce, kiedy myślałem sobie, czego ten mój region i tak bardzo doświadczony w historii i w ostatnich latach musi doświadczać dzisiaj. Najbardziej poruszające były, oczywiście myśmy mieli mnóstwo poruszających wypowiedzi przedsiębiorców o tym, co się dzieje z ich firmami, agroturystyk, przewodników, hoteli, ale najbardziej rozdzierające były te momenty, kiedy ludzie opowiadali mi o tym, co się dzieje w psychice ludzi dzisiaj tam na tym naszym Podlasiu. O dzieciach, które lepią druty kolczaste z plasteliny i rysują żołnierzy, którzy do siebie strzelają. O starszych osobach, które nie mogą wyjść z domu i pójść do sąsiadki, żeby mieć jakiekolwiek życie, jakiekolwiek relacje, bo jeżdżą czołgi i wielkie lory z piachem, które wożą osiemdziesiąt kilometrów na godzinę przez wioskę rzeczy do budowy tego muru. My nie możemy dopuścić do tego, żeby Łukaszenka wygrał z nami. Nie militarnie, nie migracyjnie, tylko żeby wygrał z nami, zabierając nam człowieczeństwo, dewastując nam puszczę, która stała tam od setek tysięcy lat, zabierając nam zdrowie psychiczne naszych dzieci, zabierając nam to wszystko, co jest naszym skarbem, niejako naszymi własnymi rękami. Nie możemy do tego dopuścić. Wczoraj myślałem jeszcze o jednym wydarzeniu. Ja kiedyś jeszcze w kampanii prezydenckiej byłem niedaleko, bo byłem w Czeremsze. Tam teraz nie można wjechać, ale kiedyś można było. I miałem spotkanie przedwyborcze, po którym, no którym było bardzo ciekawie i fajnie, jak to na Podlasiu. Ale po którym pamiętam, że podszedł do mnie jeden z krewnych organizatorów tego spotkania, pan mniej więcej dwumetrowy i bardzo słusznej wagi w takiej klasycznej skórzanej kurtce, przywalił mnie ręką w plecy w geście poparcia i wsparcia do tego stopnia, że płuca odbiły się od żeber i wróciły na swoje miejsce. I mówi: chłopaku, ty nie bój się, my pójdziemy za tobą. My nie czekoladowe pokolenie. My na kiszonych ogórkach i na słoninie chowane pokolenie. I tak sobie pomyślałem, że z takim wsparciem i z taką mocą, jaka płynie z naszych podlaskich kiszonych ogórków, Słoniny to akurat nie za bardzo no, w obecnym moim stanie używam, czy samochonki, jesteśmy w stanie ruszyć z posad bryłę świata, a ona bardzo się tego domaga.
Trzeci odcinek Twojego nowego formatu, jak Państwo widzą i słyszą, nieco dłuższy i nieco poważniejszy, ale na koniec pytania od youtuberów. Pod drugim odcinkiem pani Elżbieta zapytała, czy Polska dwa tysiące pięćdziesiąt zaprosi Agrounię do dyskusji o przyszłości Polski.
Być może będzie taki moment, natomiast teraz pracujemy z naszymi partnerami nad konferencją o przyszłości Polski, która się odbędzie dwudziestego pierwszego marca i na którą zaprosiłem liderów ugrupowań tych, które dzisiaj no, mają szansę, tak wynika też z sondaży, są reprezentowane w Sejmie, mają szansę wziąć odpowiedzialność za Polskę, a więc Donalda Tuska, a więc Władysława Kosiniaka-Kamysza, a więc Włodzimierza Czarzastego i Roberta Biedronia. W, jeżeli ta formuła się sprawdzi, jeżeli się okaże, że my potrafimy rozmawiać, że dobrze się rozmawia, że jest burza pomysłów i że się ludziom chce o tym, jak ta Polska po PiSie powinna wyglądać, rozmawiać, uznamy, że to jest pomysł na franczyzę albo na serial, albo na serial i spróbujemy zrobić debatę w szerszym gronie. W gronie również innych ugrupowań, które dzisiaj poza parlamentem, organizacji związkowych. Dzisiaj, gdybyśmy na starcie zdecydowali się, że zapraszamy absolutnie wszystkich, my nie będziemy w stanie tego ogarnąć logistycznie. To nie będzie też na tym etapie czytelne. Przepróbujmy to, zobaczmy, jak wyjdzie z liderami, zaprosimy pięćdziesiąt organizacji i zrobimy ogólnonarodową debatę, z której wreszcie będzie nadzieja na to, że jest w Polsce tylu ludzi, którzy mają dla niej fajne pomysły.
Pomysł z franczyzą polityczną też niezwykle e, modernistyczny. No to na koniec jeszcze jedno pytanie od pani Marty, która zaniepokojona pyta, czy według ciebie spożywanie alkoholu w Sejmie jest okej, czy nie jest okej? Tak czy nie?
Jakby to powiedzieć delikatnie, z dostatecznie dużą dozą chrześcijańskiej wyrozumiałości i miłosierdzia, ja nie widzę specjalnej różnicy w Sejmie, gdy spożywa się tam alkohol oraz gdy się go nie spożywa, i gdybyś zapytał mnie o różnego rodzaju inne substancje psychoaktywne, to chyba musiałbym odpowiedzieć tak samo. Nie ma kompletnie żadnego znaczenia dla niektórych posłów, czy są pod wpływem, czy bez wpływu, dalej gadają te same głupoty. Nie ma też żadnego znaczenia tak naprawdę dla tych, którzy są ludźmi odpowiedzialnymi, czy w restauracji sejmowej akurat wypili wino do, do posiłku, czy też go nie wypili. Ja zaczynałem swoją przygodę w Warszawie w dziewięćdziesiątym siódmym roku w Gazecie Wyborczej. Jednym z moich pierwszych zadań było chodzenie do Sejmu. Reprezentowałem wtedy dział kultury Gazety Wyborczej i śledziłem projekt ustawy o języku polskim, różne rzeczy. Miałem przepustkę do Sejmu, więc tam chodziłem. Rzeczy, które tam widziałem, Takich rzeczy nikt już chyba w polskim Sejmie oglądać nie będzie. Co działo się w barze za kratą, co działo się, kiedy te kamery wiszące w Sejmie odcinały transmisję, już było wiadomo, że można. Jedną z największych radości, jakie wtedy miałem, było czytanie stenogramów, zwłaszcza tych momentów, kiedy już nie było transmisji. Mam nadzieję, że kiedyś to zostanie wydane, ozłocone. Znaczy, to był po prostu burdel na kółkach bardzo często. Coś nieprawdopodobnego. Dzisiaj myślę, że ludzie też wiedząc, że inaczej działa prasa, inaczej działa kontrola społeczna, będą się bardziej oszczędzać. Natomiast to nie zakaz lub brak zakazu spożywania alkoholu w Sejmie jest dzisiaj tym, co mówi nam o jakości tego parlamentu, a to są zupełnie inne rzeczy. To jest sposób prowadzenia polityki, to jest traktowanie go przez liderów niektórych partii, choćby tej obecnie rządzącej. I to jest też, wiesz, z tym Sejmem to jest tak, pogódźmy się z tym, że on jednak odzwierciedla polskie społeczeństwo.
No, po to jest.
Pomyśl o tym, kiedy patrzysz na Marka Suskiego, czy nie widzisz czasem siebie.
Bardzo ci dziękuję.
Pomyśl o tym, kiedy ja patrzę na Ryszarda Terleckiego, też zastanawiam się bardzo głęboko nad sobą. Jest wiele takich momentów, powiedziałbym, medytatywno-refleksyjnych, do których może nas pobudzić oglądanie transmisji z tego nieprzypadkiem przypominającego cyrk, arenę, teatr gmachu.
No dobrze, spotkamy się w czwartym odcinku?
Nie można tego wykluczyć. Rzeczywistość jest tak dynamiczna, że wszystko może się zdarzyć, ale póki co, jak mówił Donald Tusk o terminie konferencji o przyszłości Polski, zapisuję sobie w kalendarzu.